Cześć, witam Was na kanale TechTest. Dzisiaj mam dla Was recenzję kolejnych słuchawek bezprzewodowych. Tym razem są to słuchawki Savio TWS-04. Link do nich znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Zanim przejdę do słuchawek, to szybko o tym, co było w zestawie. Wszystko przyszło w takim oto pudełku, a w środku była oczywiście instrukcja, również w języku polskim, kabelek mikro USB do ładowania powerbanka, bardzo krótki zresztą, oraz komplety zamiennych tych gumek zakładanych na słuchawki. Mamy trzy rozmiary gumek takich silikonowych. Jedna para jest założona na słuchawki plus dwie pary o innych rozmiarach mamy tutaj. I dodatkowo są jeszcze takie ciekawe, których jeszcze w żadnych słuchawkach nie widziałem, które nie są wykonane z silikonu, tylko z takiej jakby pianki, z której wykonane są również takie zatyczki do uszu. Szczerze mówiąc, dla mnie są one niewygodne, są również tylko w jednym rozmiarze, ale może komuś taka końcówka słuchawki się spodoba. Przechodząc do samych słuchawek, są one wyposażone w Bluetootha w wersji 5.0. Sam w sobie powerbank z przodu ma logo producenta oraz dziurkę, w której jest dioda informująca o stanie powerbanka. I to tak naprawdę tyle. No i z tyłu mamy port micro USB do ładowania tegoż powerbanka. Sama klapka jest na zatrzask, który czasami jest dość ciężko otworzyć. To otwieranie jest takie niezbyt wygodne. A dobra, już dalej po otworzeniu pokazują nam się słuchawki, które przynajmniej według mnie są identyczne. Prawa od lewej niczym się nie różni, nie mają również oznaczenia, która jest która. Jednak są to słuchawki stereo, więc ma znaczenie, którą wsadzimy w które ucho. Bo jeżeli wsadzimy na odwrót, no to dźwięki, które powinny być z prawej strony, będziemy słyszeć w lewym uchu, tak? Dość ciężko te słuchawki też wyjmuje się z powerbanka, ze względu na to, iż nie ma jak ich podważyć palcami, jest to dość niewygodne, a magnes w nich jest bardzo silny i bardzo mocno one w tym powerbanku siedzą, dlatego tutaj też ten magnes mógłby być trochę lżejszy, czy też jakieś większe otwory mogłyby być, dzięki którym te słuchawki łatwiej będzie się w tych otworach, że tak powiem, podważać. Słuchawki po wyjęciu z powerbanka automatycznie się włączają, natomiast po odłożeniu ich do powerbanka automatycznie zaczynają się ładować pod warunkiem, że w powerbanku jest prąd. Same w sobie słuchawki posiadają również migającą diodę informacyjną oraz panel dotykowy, który służy oczywiście jako przycisk, za pomocą którego możemy m.in. pauzować muzykę, wznawiać, odbierać i odrzucać połączenia, czy też przełączać utwór na następny. Osobiście uważam, iż słuchawki nosi się wygodnie, pod warunkiem oczywiście, że dobierzemy sobie odpowiedni rozmiar tych gumowych, silikonowych końcówek, a tych rozmiarów są aż 3, więc bez problemu myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Plus mamy jeszcze tą jedną parę taką gąbczastą. Nie wiem, jak te końcówki z gąbki, ponieważ ich nie używałem, jednak te silikonowe całkiem nieźle wygłuszają również otoczenie, w związku z czym możemy wyjść w tych słuchawkach na miasto i ruch uliczny nie będzie nam kompletnie zakłócał muzyki, ale jednocześnie słyszymy, co się wokół nas dzieje, więc nie jesteśmy całkowicie odcięci do świata. Myślę, że to jest spoko. No i tutaj warto dodać, że słuchawki nie mają żadnego programowego wygłuszania, żadnych systemów wygłuszania. Po prostu jedyne, co tutaj wygłusza, to sama ta silikonowa końcówka, która uszczelnia nam słuchawkę w uszach. Na co warto zwrócić uwagę, to to, że wszystkie komunikaty dźwiękowe tych słuchawek, czyli że na przykład słuchawka się włączyła, połączyła z drugą, sparowała z telefonem, rozłączyła i tak dalej, te komunikaty wszystkie są naprawdę bardzo głośne i szczerze mówiąc najlepiej włączać te słuchawki i robić cokolwiek z nimi, mając je jeszcze w rękach, a nie w uszach, dlatego że w uszach ten dźwięk jest bardzo niemiły momentami, bo po prostu te komunikaty są za głośne. No chyba że ktoś słucha bardzo głośno muzyki i jest do tego przyzwyczajony. Czas działania słuchawek na baterii. Test robiłem na około 60% głośności ustawionych w telefonie. I tak, producent deklaruje, iż same w sobie słuchawki bez pomocy powerbanka działają do 2 godzin, natomiast mi wyszło, iż grały one bez przerwy 2,5 godziny. Także jest nawet lepiej, niż deklaruje producent. Natomiast producent mówi, że z powerbankiem powinny one łącznie wytrzymać do 8 godzin, natomiast mi udało te słuchawki się naładować jeszcze potem 2,5 raza, co łącznie daje nawet czas ponad 8 godzin, więc jeżeli chodzi o czasy pracy na baterii, jest lepiej niż podaje producent. Możliwe bardzo, że producent podaje te czasy przy 100% głośności, ale myślę, że niewiele osób z tych 100% głośności będzie korzystać. Przechodząc teraz do jakości dźwięku. Nie jest on idealny, niestety jest trochę szumów. Są one głównie słyszalne, gdy nie słuchamy nic lub słuchamy czegoś bardzo cicho. Wtedy te szumy przebijają się przez to, czego słuchamy. Jednak jeżeli muzyka leci głośniej, to te szumy raczej gdzieś tam zanikają wśród muzyki, więc nie jest tak źle. Sam w sobie dźwięk jest natomiast taki, bym powiedział, że przeciętny. Nie jest słaby, ale nie jest też jakoś wybitnie dobry. Niestety słuchawki posiadają opóźnienie. Gdy oglądamy filmy jakieś na YouTubie, Netflixie, gdziekolwiek, możemy zauważyć, iż dźwięk rozjeżdża się z ruchami ust osób na filmie.
No i niestety to już jest problem, który nie jeden model słuchawek bezprzewodowych posiada, również ten. No i musimy się liczyć z tym, że podczas oglądania filmów na telefonie na przykład będziemy mieli lekką desynchronizację dźwięku w porównaniu do tego, co widzimy na ekranie. Na pocieszenie natomiast mogę powiedzieć, iż słuchawki mają bardzo dobry zasięg. Bez problemu mogę zostawić telefon gdzieś w jednym kącie w pokoju, przejść na drugi koniec pokoju, mogę poruszać się po domu, przejść za ścianę, nawet za dwie ściany i słuchawki nadal grają. Czasami potrafią przyciąć na chwilę, gdzieś tam ten sygnał na chwilkę zaniknie, gdy już się chowamy za tą drugą ścianą, ale ogólnie zasięg słuchawek jest naprawdę bardzo dobry. Jest również możliwość używania tylko jednej słuchawki, jeżeli nie chcemy używać dwóch jednocześnie. No i na koniec jakość połączeń, ponieważ przez słuchawki możemy również rozmawiać, bo mają one wbudowane mikrofony. Tutaj powiem tak, ja osobę, z którą rozmawiam, słyszę oczywiście dobrze, z tym raczej nie ma problemu w większości słuchawkach. Niestety osoba, która ze mną rozmawia, dość często narzeka, że ten dźwięk jest słaby, słabo mnie słyszy, cicho jestem, także jakość tego dźwięku, znaczy mikrofonów w tych słuchawkach jest dość słaba. Ceny tych słuchawek zaczynają się od niecałych 90 zł. Link do sklepów, gdzie możecie je kupić oraz do samych tych słuchawek znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Za jakiś czas pojawi się również film z recenzją innych słuchawek od Savio. Tymczasem zapraszam Was jeszcze na naszego Facebooka oraz Instagrama, do których linki też znajdziecie w opisie pod filmem. Dziękuję Wam za oglądanie, no i do zobaczenia.